Witam Państwa. Dawno nie było odcinka, więc pomyślałem, że dzisiaj sobie coś nagramy. I dzisiaj pomówimy o Kartezjuszu. Kartezjusz, świetna postać po prostu. Człowiek renesansu, można by powiedzieć, mimo że urodził się pod sam koniec renesansu, ale oprócz filozofa był również matematykiem, był również przyrodnikiem, takim prekursorem nowożytnej medycyny. No różne miał zajęcia, najróżniejsze. Trochę się astronomią zajmował, konstruował takie mechaniczne zabawki. Do tego jeszcze wrócimy. Ale jako filozof. Jako filozof Kartezjusz pełni dosyć ważną rolę w kanonie filozofii. Tak by się wydawało, często jest przywoływane jego nazwisko. To też zobaczmy, co on takiego napisał i kim w ogóle był, jakim gościem w ogóle był. Więc zacznijmy właśnie od tego. Jak się czyta tę pracę Kartezjusza, to on się wydaje po prostu takim miłym gościem, takim uprzejmym i życzliwym człowiekiem, takim również bardzo skromnym. W sensie Kartezjusz ma bardzo taki ścisły umysł i taki bardzo rygorystyczny sposób rozumowania, więc jest takim nerdem, ale in a cute way. Nie jest taki, że się wymądrza czy zadziera nosa, tylko jest po prostu świetnym gościem. Myślę, że warto też wspomnieć tutaj o memach tworzonych o Kartezjuszu. Jest bardzo dużo memów o Kartezjuszu, jest jednym z najpopularniejszych filozofów, o których tworzy się memy, tylko że wszystkie te memy są takie trochę na jedno kopyto, w sensie muszą się wiązać z tym cogito ergo sum, bo to jest jedno zdanie, które łatwo zrozumieć, nie trzeba czytać Kartezjusza, żeby zrozumieć, co ma na myśli. Wszystkie te memy są jednak, no, są bardzo takie formulaiczne i myślę, że jest taka potrzeba, jest taki rynek na tworzenie nowych, oryginalnych memów o Kartezjuszu, bo jeszcze dużo można wyciągnąć z jego twórczości, myślę. I świat będzie na pewno wdzięczny osobom, które do tego włożą swoje siły i swój czas. No i jego takie główne dzieło być może to jest Rozprawa o metodzie właściwego kierowania rozumem i znajdowania prawdy w naukach oczywiście. Chwytliwy tytuł, bardzo. I on właśnie zaczyna tą książkę takim rysem biograficznym, autobiograficznym, w którym to opisuje, jak to opracował ten swój system metodycznego wątpienia. Ogólnie daje nam taki kontekst powstania tej pracy, że gdzieś tam był w Holandii bodajże, w dogrzewanym pokoju i spędził tam całą zimę czytając i pisząc te rozprawy. Więc Kartezjusz taki trochę typ jesieniary, bym powiedział, bym zaryzykował takie stwierdzenie, ale również sympatycznie się o tym czyta. On podobno jak tam siedział w tej komorze, to nie wiem, co on tam robił, może mu dymu trochę naleciało do środka, ale miał podobno wizję, takie mistyczne objawienia i to one sprowokowały go do tego napisania tej rozprawy.
Więc pamiętajmy, że to też była Holandia, więc dodajmy 2 do 2, prawda? I z czym kończymy? Z tym, że to była boska interwencja. No więc tak zaczyna tą rozprawę o metodzie, a potem no, opisuje właśnie ten swój system metodycznego wątpienia. Potem dochodzi do wniosku właśnie do swojej bardzo znanej, popularnej maksymy cogito ergo sum, myślę więc jestem. Nie może wątpić w to, że jest myślącą jednostką. Wszystko dookoła może być dziełem zwodniczego demona, iluzją taką demoniczną, która chce go zwieść na manowce, zwieść do grzechu. No fajnie, fajnie, że doszedł do takiego wniosku i co potem z tym robi? Od razu do dowodu na istnienie Boga, który wyprowadza z tego, że człowiek jest niedoskonały i jakoś tak prowadzi ten swój wywód, że skoro człowiek jest niedoskonały, to musi istnieć jakiś doskonały byt i no nie będę się teraz wdawał w szczegóły, ale interesujące jest to, że po tym swoim całym eksperymencie metodycznego wątpienia właściwie od razu wrócił do swoich poglądów sprzed tego eksperymentu, czyli być może, że ta wiara jego się jednak ostała i jakoś się tam prześlizgnęła przez tą jego metodę. To jest chyba w wymaganiach zawodowych każdego filozofa, że musi postarać się udowodnić racjonalnie istnienie Boga. I są różne te dowody, najróżniejsze. Ten Kartezjusza, powiem szczerze, jest mało przekonujący. Szczególnie też, że to nie jest praca teologiczna i poświęca temu dowodowi tak mało miejsca. W dalszej części pracy za to Kartezjusz nagle decyduje się poświęcić około 20 stron na wyjaśnienie, jak według niego działa układ krążenia u ludzi i zwierząt, jak konkretnie krew z której do której komory przepływa i jakimi żyłami potem idzie po ciele i jak zimna krew wypiera tą ciepłą, czy tam na odwrót, no nie wiem, mnie kompletnie nie interesuje anatomia serca, więc niekoniecznie chciałem się o niej <laughs> dowiedzieć aż tyle, otwierając pracę filozoficzną. Natomiast widać, że jest to też taki konik Kartezjusza, że go kręci to serce, to jeszcze o tym potem porozmawiamy, ale no nie byłem gotowy na to. Nie mam nic przeciwko używania innych dziedzin wiedzy w dziełach filozoficznych, na przykład Schopenhauer bardzo często powołuje się na przykłady z chemii, tylko że on to robi w taki krótki, taki, nie wiem, błyskotliwy <laughs> dosyć sposób, że to jest jakby służy jego argumentowi, kiedy wykorzysta takie porównanie. Natomiast tutaj mamy wspomniane o tym sercu, nie wspomniane właśnie, <laughs> tylko rozpisane jak po prostu w pracy naukowej, jak działa serce, tylko po to, żeby pokazać, że ciało działa również niejako jak mechanizm.
I to Kartezjuszowi służy za punkt wyjścia do stwierdzenia, że zwierzęta są właśnie tylko takimi żyjącymi jakby robotami, żyjącymi mechanizmami, które absolutnie nie mają uczuć, emocji ani nic takiego. Jedynie wobec człowieka mamy zobowiązania etyczne. I tutaj jest taki trochę problem, że kiedy odnosi się do człowieka, to wtedy nie ma takiego zdania, że człowiek jest wyłącznie takim automatonem, ale nie ma żadnych dowodów też, że tak nie jest, że ludzie dookoła niego nie są takimi właśnie, jak to się mówi, filozoficznymi zombie, czyli istotami, które zachowują się kompletnie jak ludzie, ale nie mają żadnych wewnętrznych procesów myślowych, tylko działają wyłącznie ze względu na bodźce. Nie da się tak naprawdę udowodnić, że tak nie jest, natomiast Kartezjusz jakby pomija ten temat i <laughs> no, rozróżnia między po prostu ludźmi a zwierzętami, że ludzie posiadają duszę, a zwierzęta nie posiadają duszy, więc to jest ta konkretna różnica między nimi. No i to zagadnienie duszy jest bardzo ważne dla Kartezjusza i nad nim się rozwodzi dłużej w Namiętnościach duszy. Tak jest. I to brzmi bardzo romantycznie ta książka, taka do przeczytania na walentynki na przykład, ale okazuje się bardzo mało seksowna, ponieważ nie ma tam za bardzo nic o romansach i podrywach, ale jest za to dużo medycyny znowuż <laughs> i opisów ruchów krwi i komór serca i płuc i jakichś takich wewnętrznych działań metabolizmu i krążenia i układu oddechowego człowieka w najdrobniejszych szczegółach. I to jest oczywiście wtedy być może to było uczone i takie można było z tego się wiele nauczyć, ale tutaj są takie adnotacje co chwila, że ten pogląd <laughs> został obalony przez późniejszą naukę, ten pogląd jest przedawniony. I czemu tu piszę o tych anatomicznych rzeczach? Bo stwarza mu to podstawę na rozpisywanie się o emocjach, o ludzkich odczuciach. No, zauważa ten związek między emocjami a duszą, co niewielu myślicieli podówczas robiło, szczególnie że Kartezjusz jest racjonalistą. Natomiast kiedy wiąże na przykład uczucie smutku i płacz z jakimiś takimi skraplającymi się oparami, które wyparowują z krwi w którymś tam miejscu w ciele i ta krew jest zimna, więc się osadza jak rosa na jakichś tam ściankach i to napływa do oczu i dlatego bycie smutnym wywołuje łzy, bo smutek się wiąże z zimną krwią czy coś takiego. No to nie brzmi to obecnie dla współczesnego człowieka bardzo naukowo i takim tutaj gwoździem programu w tej książce jest to, jak dusza wpływa na ciało, w jaki sposób. Okazuje się, że przez taki gruczoł w mózgu, który się nazywa szyszynka, i szyszynka wysyła sygnały do ciała i nim jakby steruje, jakby była takim generałem wojska. I szyszynka jest bezpośrednio kontrolowana przez duszę, ale dusza nie ogranicza się do szyszynki, I dusza w jakiś sposób oddziaływuje na szyszynkę tak, żeby ta wysyłała konkretne sygnały i w jakiś sposób odbiera sygnały, które dostaje szyszynka. Ale w jaki sposób to się dzieje? W jaki sposób dusza jest powiązana z szyszynką? Tego już <laughs> Kartezjusz nie wyjaśnia. I to jest gruby problem. Nie wiem, czy jest rozwiązany. Chyba nie. Chyba nikt do tej pory nie rozwiązał problemu ciała i umysłu. W jaki sposób dokładnie umysł, czy dusza, czy jaźń się łączy z tym fizycznym ciałem, w jaki sposób na nie oddziaływuje. To jest dalej sporna kwestia. Ale to jeszcze to wyjaśnienie, w jaki sposób szyszynka działa na ciało i wywołuje ruch ciała, prawda, też jest takie urocze, że podobno szyszynka wysyła takimi malutkimi, maciupkimi rurkami w ciele takie malutkie podmuchy powietrza, albo czasami to jest określane przez niego jako taki płyn, bardzo delikatny płyn i one się nazywają tchnienia życiowe. I te podmuchy, te delikatne podmuchy wiatru się tworzą z bardzo lotnych cząsteczek krwi, które są przefiltrowane od tych tłustych i powolnych cząsteczek krwi przez rodzaj sita na dole mózgu. Z tymi tchnieniami życiowymi to takie grube citation needed. Ale o czym by nie pisał Kartezjusz, czego by nie nawymyślał, nie można mu odmówić tego, że pisze to w sympatyczny sposób i po prostu emanuje z niego taka wholesome aura. I być może dlatego powstała na podstawie rozprawy o metodzie manga. Tak, japońska rysowanka. Przejrzałem ją i nie wiem za bardzo, co to za gościu tam występuje. Ten jeden, inny niż Kartezjusz. I nie wiem za bardzo, co tam robi ta antropomorficzna sowa. Ja to czytałem już jakiś czas temu tą rozprawę o metodzie, ale nie przypominam sobie, żeby tam była jakaś sowa. No może mi to wypadło z głowy po prostu. I tutaj należy rozróżnić tą mangę od takiej innej mangi, o której nie będziemy nic mówić, tylko powiem po prostu tfu, plugawią postać Kartezjusza ci lubieżni Japończycy. Nic więcej o tym nie powiem. Ale to w sumie dobre miejsce, żeby wspomnieć o życiu miłosnym Kartezjusza. Proszę Państwa, pająki zamieniają się w portal plotkarski o intymnych życiach filozofów. Tym się teraz paramy, do tego się stoczyliśmy. Więc przez najdłuższy czas miałem przekonanie, że Kartezjusz był jednym z tych filozofów, ale jak bardzo się myliłem. Okazuje się bowiem, że Kartezjusz podczas jakiegoś pobytu w jakiejś karczmie czy tam gospodzie przez jakiś czas, gdzie wynajmował pokój, wyrwał służącą pracującą w tej gospodzie.
I ona została jego kochanką na bardzo długi czas i mieli razem córkę nawet. I tego się absolutnie nie spodziewałem, że Kartezjusz miał dzieci. I kiedy właśnie urodziła im się ta córka, to ta Helena, ta jego kochanka z tą córką się przeprowadziły do niego, jak już mieszkał na swoich jakby włościach, tylko że przeprowadziły się do niego w ukryciu, gdzie on mówił o tej córce, że jest jego tam siostrzenicą czy bratanicą, a ta Helena dalej pracowała u niego jako służąca dla niepoznaki. I po prostu <laughs> to był gracz jednak, tak się urządził, że po prostu miał w domu służącą, która była jednocześnie jego kochanką, no to jest po prostu szczyt marzeń każdego szanującego się fana anime. Przez parę lat im było dobrze pewnie ze sobą, a potem się trochę porobiło, bo ta córka w wieku 5 lat umarła na szkarlatynę bodajże i to jakby rozbiło ich związek i to było bardzo traumatyczne przeżycie dla Kartezjusza. A ta Helena potem jeszcze wyszła dwa razy za mąż i na jej pierwszy ślub Kartezjusz zgotował podarunek 1000 florenów. To jakaś bardzo znaczna suma w tamtych czasach była i taki trochę simp move z jego strony, bym powiedział. No ale wracając do śmierci tej córki, to z tym jest szalenie interesująca historia, że podobno kiedy ona umarła, Kartezjusz, pamiętają Państwo, jak mówiłem, że robił mechaniczne zabawki, to była jedna z jego pasji, to podobno stworzył takiego mechanicznego automatona, taką replikę tej swojej córki, która zachowywała się jak dziecko i wyglądała zupełnie jak ta córka i to brzmi bardzo spooky. I na tym się nie kończy ta historia. On podobno woził ze sobą tą mechaniczną córkę i on miał taką korespondencję z tam księżną, czy tak królewną w Szwecji i w końcu ona go namówiła, żeby przyjechał do tej Szwecji, przy czym długo się wzbraniał, więc wsiadł na statek, popłynął do Szwecji i wtedy miał ze sobą podobno tą mechaniczną córkę. I wiem, że mówię wiele razy podobno, ale nie ma na to żadnych źródeł, to jest po prostu taka historia, taka anegdota. Podobno marynarze podczas jakiegoś sztormu szukali Kartezjusza, on był zamknięty w swojej kajucie i otworzyli drzwi, okazało się, że właśnie był tam z tą swoją mechaniczną córką, coś tam bawił się z nią i podobno ci marynarze myśleli, że odprawia jakąś czarną magię, no też bym się przeraził na taki widok pewnie, więc wzięli tego automatona i roztrzaskali go i wrzucili w morze. Nie miałem pojęcia, że takie rzeczy się wiązały z tą postacią. Wydawał mi się być takim, no takim miłym gościem, ale takim raczej nudnym, <laughs> oczywiście nie czyniąc mu tutaj żadnej ujmy, ale no, nudnym w takim sensie, w jakim Kant jest nudny. A tutaj się okazuje, że są z nim związane takie kosmiczne historie. No i takie są moje przemyślenia na temat tej postaci. Jego osobowość jest dla mnie ciekawsza, co prawda, niż jego dzieła. Oczywiście popchnął do przodu ten dyskurs filozoficzny i tak dalej i dużo również się przyczynił do innych dziedzin wiedzy, no ale wprowadził literki do algebry i za to go tak nie cierpię z tego względu jego profesjonalnej strony, powiedzmy. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało i do widzenia. Postaram się nagrywać te odcinki częściej, bo ostatnio też przeczytałem sporo takich spicy rzeczy, o których chcę nagrać odcinki, więc pewnie nadejdą prędzej niż na ten trzeba było czekać. Więc to chciałem tylko dodać. No, miłego wieczoru, do widzenia.